A więc witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry na tym kanale. Dzisiaj Rocket League Sideswipe, tylko mi się auto nie rusza dobrze. Coś jest nie tak. Nie mogę skoczyć, co jest? No co jest? What the hell? Aj. Pronto broń to dobrze. Dobrze, że mamy przeciwnika, który broni po naszej stronie. Dobrze, samobuja jeszcze wpierdziela. <laughs> No i to się nazywa 3 na 1 porządne, no. Wow! Gramy dwójeczki oczywiście, jak możecie zauważyć. No jak mi zabrał chami prestek. O jest. O. What? Nie no, błagam. A, jakbym sieknął ją. To byłoby golaco. Nie. Dawaj. Ej, no co on zrobił? Bo pusta bramka. <laughs> Drugi samobój. Co jest w tym meczu? Co za gamony. Wow. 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 Nie. Dobra, łatwo. Dobra, golaco. Nie ma golaco. O nie. Podskoczył. Skubany. Co wy robicie? Wybij tą piłkę, gamoniu. Dobrze. Dobra. Wiedziałem, że tak będzie. Cyk. 3-0, 20 sekund do końca. Chyba koniec. Chyba koniec. Uuu, ten mecz był powalony. Chociaż jeszcze się nie skończył, więc jeszcze mogą się dziać różne rzeczy. Fuck. Prawie mój drugi gol. <laughs> Dobre, dobre, zostaw! No gnojku, no. O Jezu. O. <laughs> Trzeci samobój, hat-trick. Tak jest. <laughs> Nie dość, że hat-trick samobójów, to jeszcze mój hat-trick. <laughs> No, o, cy, oj. Nie. Wow, wow, honorówkę lecą. Nie ma, dobrze, łatwo. <laughs> Co to było? <laughs> Jest tytuł MVP dla Kokido. Mistrz uników, dobra. Kolejny meczyk, lecę go. O jeny, level dostałem nowy. I do rangi, cyk. Dobra, kolejny meczyk.
A więc mamy drugi meczyk i teraz mamy modyfikatory, tak jest. I będziemy kurduplami. Co tu się dzieje? <laughs> Co? Może nieskończone skakać. A! Prawie samobuja, żem pierdyknął. Dobra, lecę go. A! Dobrze, what the fuck is he doing? A, źle. Cyk. Jezu, jakie to powalone jest. <laughs> Jaka głupia bramka stracona. Cyk, łopa, nie. Będzie gol! Jest! <laughs> Gol z dystansu, pięknie. Nie, nie, Jezu, dzięki, gościu. Jezu. <laughs> Jak mi obronił mój strzał samobójczy. A, nie, znowu to samo. Znowu. Nie wolno. Nie wolno, nie strzelać samobój. Nie. Nie, nie, nie. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest! <laughs> 14 sekund przed końcem. Pronto, pronto, pronto. Dobrze, dobrze. Nie, w dół. O, bramka! <laughs> Kurna, nie zaliczyło. Jezu, jak mi podbił. No, no. A więc mamy kolejny meczyk, lecę go. Tym razem znowu dwójki, jak za pierwszym razem. Ajaj, ale gówno! Ale gówno, gówno, gówno! Dobra. Ło, jaka obrona jest! No nie! <laughs> Jaki gol! Jaki gol! A! Gdybym miał boosta. A! Nie! Nie! Coś ty zrobił, Gamoniu! Podbiłeś im piłkę jeszcze, czemu? No, głupku. Dobra, dobre, dobre. No nie! <laughs> Zatrzymał moją piłkę, gamoń. Co za gamoń, no psuje mi gierkę. Tam nie było nikogo na obronie. No czemu mi podskoczył raz? Co jest? Gówno. Jezu. A, no fuck, no jeny. Jezu.
A, nie mam boosta, kurwica. No i dogrywka. No gdzie? Jeny! A! Dawaj! Dawaj! Kadę. Ja pierdzielę, co? Jak my to przegramy, wyjdę z siebie, nie? No nie można po czymś takim tego przegrać. Oni mieli takiego farta teraz. Dobre! I <laughs> MVP Kokido S. A więc mamy meczyk numer 4. Jeden przegrany, dwa wygrane. Zobaczymy, czy będzie... Ajajaj. Czy będzie streak... <laughs> Nie, nie, przepraszam. Przepraszam, przepraszam. Tyk, <laughs> haha, przewidziałem gościa. <laughs> Nie, zablokował mnie gnój. No co jest? Nie podskakuje mi podwójnie. Fajnie. O. Jo! <laughs> Co to było? Oj, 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 oj. Oj, oj, no nie! Dobra, easy. Chłop nie miał już podskoku. Nie, no nie, no nie wierzę! Co za głupoty odwalił teraz gość. O, what the fuck? <laughs> Nice shot to. Jest, co tu się dzieje? Dobra, moje. Yes! Oszukany hat-trick! <laughs> Co się dzieje w tym meczu? Niemożliwego, nie mam pytań.
A, moje.
No czemu raz? O, easy. <laughs> 5-3. <laughs> This match. This match is awesome. Super mecz, podoba mi się, naprawdę. Ła, nie, smyrnąłem za dobrze. O Jezus, dobra, koniec, kończ. Kończ to, panie! Dobra, i tak już koniec. Nie, nie, ja muszę ją dotknąć. <laughs> Łatwo. GG, MVP, Kokido Egin. GG. I mamy złoto 2. Tak jest, jeszcze nawet plusika do rangi. A, nice, nice.
Dobra, to by było na tyle, się z wami żegnam, więc.